Cześć, chciałbym się z Tobą dzisiaj podzielić bardzo ważną informacją. Otóż wczoraj miałem przyjemność obsługiwać początkujących inwestorów, potocznie mówiąc fliperów, którzy kupili pierwszą swoją nieruchomość pod wpływem emocji, bez jakiejkolwiek wiedzy na temat danej lokalizacji, co się faktycznie tutaj sprzedaje, ile można uzyskać i czy jest sens w ogóle robić remont. Bo pamiętajcie, nie na wszystkich nieruchomościach jest sens robić remont, z tego względu, że kwota, którą możecie uzyskać ze sprzedaży bez remontu, jest, można powiedzieć, tylko załóżmy wyższa o kwotę tego remontu, który dacie do tej nieruchomości. Wiadomo, że inwestorzy w głównej mierze zarabiają na tym, że oddają gotową nieruchomość do wejścia, czyli właśnie ta wartość dodana jest w postaci wykonanego remontu, wyprostowania stanu prawnego, bądź po prostu masz umiejętności, kupiłeś dobrze i możesz sobie pozwolić jeszcze sprzedać za wyższą cenę o tam 10-20%. Jeśli chodzi, można powiedzieć, o takie streszczenie. Kupujesz nieruchomość, załóżmy cena jest X, kup tą nieruchomość 20% poniżej cen ofertowych minimum, no wtedy na pewno będziesz o wiele bezpieczniejszy pod kątem zarobionych tych pieniędzy, bo to nie sztuka zainwestować 500 tysięcy i zarobić, można powiedzieć, 10 tysięcy, bo to jest bezsensowne działanie, szkoda twojego czasu, szkoda kapitału, bo kapitał też traci na wartości i miejmy to na uwadze. Więc ja dla wszystkich osób początkujących, ale i dla tych osób, które już są po dwóch, trzech tematach, można powiedzieć, radzę, żeby na pewno się doszkoliły, czy też poznały osoby, które już są na wyższym poziomie. Warto dzielić się wiedzą, doświadczeniem. Ja jestem, można powiedzieć, autentycznym przykładem, że dzięki, można powiedzieć, pewnej osobie, która mi powiedziała, jak się robi pewne rzeczy przy nieruchomościach gruntowych, no naprawdę zaoszczędziłem kilkaset tysięcy złotych. Oczywiście firma, tak, bo to nie są moje pieniądze, więc warto się szkolić, wymieniać doświadczeniami, wiedzą, więc dobrze było, żebyś miał taką osobę, która jest na wyższym poziomie. Jeśli nie, słuchaj, zainwestuj te 5-10 tysięcy w szkolenie. Naprawdę, to nie jest dużo. Jeśli masz czasami, można powiedzieć, inwestować kapitał na poziomie pół miliona czy nawet więcej, warto. Ja nie jestem ani zwolennikiem, ani przeciwnikiem tego typu działania. Musisz sam zdecydować, czy chcesz to przechodzić od początku sam, a zwłaszcza w dobie tak rozbudowanej konkurencji, bo nie ma co się oszukiwać, że flipowanie, czyli ten obrót nieruchomości, kupno-sprzedaż, stało się teraz modne i jest masa osób, które zajmują się tym typowo, można powiedzieć, dodatkowo, traktują to jako pracę dodatkową, mają tą swoją pracę inną przez 8 godzin i oni mogą sobie pozwolić na kupno nieruchomości za, można powiedzieć, większe pieniądze niż załóżmy osoby, które zajmują się tym zawodowo, nie do końca robią te remonty dobrze, ze sztuką budowlaną i tak dalej. Wiem i domyślam się, że znajdą się osoby, które będą w jakikolwiek sposób to komentować. Zapraszam do otwartej dyskusji, ale widziałem remonty osób i współpracujemy z osobami, które zajmują się tym zawodowo, obrotem nieruchomości, robią piękne mieszkania, dobrze i w przystępnej wciąż cenie dla klienta. Osoby, które zajmują się tym dodatkowo, chcą jak można powiedzieć, taniej kupić, wystawić tę ofertę na drugi dzień za wyższą kwotę i to jest cała ich wartość. Niestety, jak to powiedział Steve Jobs, jeśli stworzysz produkt bądź usługę, która daje wartość ludziom, będziesz na tym zarabiał. W flipowaniu przede wszystkim tworzysz wartość poprzez, można powiedzieć, zrobienie remontu na tej nieruchomości, bądź na tym budynku, doprowadzenie go do stanu użytkowania i tak dalej, tak jak my teraz robimy z jedną kamienicą, bądź można powiedzieć, prostujesz stan prawny i to wymaga od ciebie przede wszystkim wiedzy, doświadczenia, kontaktów oraz zaangażowania i cierpliwości. Czy też masz umiejętności, masz dostęp do dobrych okazji z rynku bezpośrednio, niezależnie z marketem związanych i jesteś w stanie takie nieruchomości znaleźć i tak mimo tego, że je kupujesz, nie robisz remontu, na tym zarabiasz. Pamiętaj, masa pracy Ciebie czeka do wykonania. Jeśli faktycznie chcesz się tym zajmować, musisz się szkolić. Nieodzowną, można powiedzieć, częścią zarabiania większych pieniędzy jest rozwój i musisz na to postawić, inaczej będziesz popełniał błędy. Konkurencja jest bardzo duża, jest masa osób, tak jak powiedziałem, zajmuje się tym typowo dodatkowo, zrobią 2, 3 obroty bądź jeden na rok im starczy. Tylko jeśli ich takich osób jest kilka tysięcy, niestety na rynku już nie ma okazji. I rozmawiam z osobami, które się w tej branży dosyć dłużej i rozmawiam na ten temat, że ciężko jest cokolwiek kupić. Kredyty 2% też zrobiły swoje. Zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądała w przyszłym roku. Czy faktycznie też będzie taki ruch na tych nieruchomościach. Na pewno w dużych miastach tak. Nie może aż tak duży, ale będzie. Jeśli chodzi, można powiedzieć, o mniejsze miejscowości, no to na pewno to spadnie. To już teraz spada. Ja widzę to w miejscowościach, gdzie wciąż działamy, jak wygląda sytuacja. Pamiętaj, musisz być na pewno cierpliwy w inwestowaniu na nieruchomości i nie działać pod wpływem emocji. Ta wczorajsza rozmowa z tymi klientami jasno mi dosadnie pokazała, że oni niestety działali pod wpływem emocji. Ale to jest normalne. Każdy, który inwestuje tak dużą kwotę pieniędzy, a zwłaszcza w nieruchomości, czy też na giełdzie, działa pod wpływem emocji. Życzę Wam wszystkim właśnie podejmowania odpowiednich decyzji. Przemyślcie ją 10 razy, niż podpiszecie od razu umowę przedwstępną, czy też akt notarialny. Trzymaj się, pozdrawiam.